Siema, witam wszystkich na moim kanale, z tej strony Krzywy. Moi drodzy, chciałbym Was zaprosić do filmu, w którym sobie pokrótce omówimy transfer Marcela Sabitzera. No ale oczywiście zanim do tego przejdę, najpierw pochwalę się nową koszuleczką z obecnego sezonu. Martinez na plecach, więc jedyna słuszna opcja. Poza tym jeszcze przypomnę <laughs> o wszystkich linkach w opisie, Instagram, grupa na fejsie, a także mój Twitter. Zachęcam również do klikania subów oraz łapek w górę. Moi drodzy, Marcel Sabitzer jest nowym zawodnikiem Manchester United, wypożyczenie do końca obecnego sezonu. Bardzo niespodziewany transfer. Powiem Wam szczerze, że wczoraj, jak jeszcze okienko transferowe trwało, tak sobie rano wstałem, wiedziałem, że z Adamem będziemy nagrywać na kanał Piłkarzyki, no wiecie, centrum transferowe i tak sobie myślę, deadline day. Ciekawe, jakiego zawodnika niespodziewanego zobaczę, niekoniecznie teraz, ale podczas chociażby, nie wiem, letniego okienka transferowego w Manchesterze United. Takiego, który raczej gdzieś tam się w plotkach nie przewijał i tak dalej, i tak dalej. No i słuchajcie, pierwsze co gruchnęło jak grom z jasnego nieba, to przede wszystkim Jorginho w Arsenalu, nie? I sobie myślę, kurde, jakby w życiu bym nie wpadł na taki transfer, nie? Że akurat Jorginho do Arsenalu, jakby, no nie łączyło mi się to, nie łączyło mi się to w ogóle. No ale kilka godzin później zaczynają się plotki na temat ewentualnego przyjścia kogoś do United. Albo dywagacje w ogóle na ten temat, no bo została potwierdzona diagnoza bardzo negatywna, jeżeli chodzi o to, ile absencji będzie Eriksena. Wiadomo, że wypada na dość długo, okolice maja. Ja myślę, kurde, no wypadałoby kogoś za niego kupić, no ale nie wiem, czy United po kogoś ruszy w ten ostatni dzień okienka transferowego. I jeszcze Erik na konferencji prasowej, po tym jak potwierdził kontuzję i długość kontuzji Eriksena na konferencji, to mówi, że United po nikogo nie ruszy, nie? I sobie myślę, no możliwe, no. Jakby dobrze było, jakby się po kogoś poszli, no ale no nie będę oczekiwał w momencie, kiedy jest taka, a nie inna sytuacja klubu pod względem sprzedażowym. Wiecie, o co mi chodzi, nie? Też nie wiedziałem, ile pieniędzy zostało na wypożyczenia po tym, jak przyszedł Butland i Weghorst, więc myślę, no nie zdziwię się, jak nikt nie przyjdzie, nie zdziwię się, jak ktoś przyjdzie, ale myślę, kto? No bo przecież nie ruszą po Tielemansa, bo jednak wtedy trzeba by włożyć konkretniejszą kasę. No i wiecie, nagrywam z Adamem odcinek, aż tu nagle Sabitzer.
Ja myślę, co jest? Sabitzer? Marcel Sabitzer? Gość, którym tak bardzo jarałem się, jak był jeszcze w RB Lipsk? No myślę, okej, poczekajmy na rozwój plotek. No i wiadomo, jak się to wszystko potoczyło. Ostatecznie Sabitzer jest wypożyczony do United. I co ja na ten temat sądzę? Część z Was, która czyta i odwiedza w miarę regularnie mojego Twittera, ta wie, jak moje zdanie się prezentuje. Ale przede wszystkim, no jeszcze zanim przejdę do tego, chciałem tylko pochwalić naprawdę szybkość działania po stronie Manchester United. Manchester Evening News informuje, że kontakt z Bayernem miał miejsce dopiero wczoraj, więc to wszystko na przestrzeni 12 godzin się potoczyło. Zapytali, czy byłaby opcja. Oni uzgodnili to oczywiście z Sabitzerem, czy by chciał. On powiedział, że jak najbardziej, był bardzo pewny siebie tego, że złapie minuty w Manchesterze United. O tym, jakim typem zawodnika jest Sabitzer, to jeszcze sobie powiemy. No i tylko ostatnie zdanie praktycznie należało do Nagelsmanna, a on powiedział, okej, nie? Jakby przyszedł Cancelo, on teoretycznie mógłby grać w środku pola też. Tam raczej z tego, co kojarzę, a raczej w miarę regularnie śledzę też Bayern, to oni nie muszą narzekać na brak środkowych pomocników, bo tam Kimmich i Goretzka raczej ugruntowali sobie pozycję w pierwszym zespole na akurat tej pozycji, a na SPO, no sorry, ale Musiala i Tomek Müller, najpiękniejszy, jedyny na świecie, no nie przepuszczą tam Sabitzera. Tak więc Sabitzer, chcąc szukać minut, zgodził się z wielką chęcią na ofertę Manchester United. Jeżeli chodzi o profil tego zawodnika, to słuchajcie, naprawdę bardzo dobry ruch ze strony United. Ja wiem, część z Was powie, ale jak on wygląda w Bayernie, on w ogóle nie wygląda. No i faktycznie, on się w Bayernie w ogóle nie odnalazł. Ale. Zwróćmy sobie uwagę na to, jak wyglądał w Lipsku. To było te 2 sezony temu i tam był fantastyczny. Jeżeli oglądacie kanał Piłkarzyki dość regularnie, przynajmniej 2 lata temu oglądaliście regularnie, to mogliście słyszeć z moich ust głośno i wyraźnie, jak jaram się Sabitzerem. Gość naprawdę jest wszędobylski, tak bym to określił najprościej. Intensywność na bardzo wysokim poziomie, więc w tej grze pressingowej to jest kolejna dobra część układanki do Erika, do tego, co chce Erik robić, bo i Weghorst jest lepiej presującym, sprintującym i lepiej pracującym w defensywie, tam już wiecie, z samego przodu napastnikiem niż Martial, a Sabitzer, porównując go do Eriksena, słuchajcie, nie ma porównania, bo Eriksen akurat no nie jest tego typu zawodnikiem, który pod tym aspektem prezentuje się najlepiej. Sabitzer to jest taka maszyna do pressingu, bym powiedział, ale nie taka jak Laimer chyba. Nie aż tak. No i przede wszystkim jest naprawdę, naprawdę dobrym technicznie zawodnikiem. Z przodu nie wiem, czy ma tyle jakości co Eriksen, ale na pewno to nie jest, wiecie, 3 półki niżej, 4, nie ma przepaści. Jest według mnie, bo wiem, jakim zawodnikiem jest Eriksen, ale Sabitzer naprawdę daje radę. I ja uważam, jeżeli chodzi o profil tego piłkarza, który jest środkowym pomocnikiem grającym troszeczkę wyżej niż Casemiro, a zaraz pod Bruno, to Sabitzer tam pasuje według mnie lepiej niż Eriksen. I to głównie z uwagi na to, że pod względem uczestnictwa w grze defensywnej Sabitzer wygląda według mnie lepiej niż Eriksen. Wiecie, no ja już to mówiłem chyba na jakimś odcinku, Eriksen to jest typowy gracz, który powinien grać bliżej napastnika, tam gdzie Bruno, a nie typowy typ, który musi się cofać box to box i chronić własną bramkę. Sabitzer to jest box to box midfielder, box to box. Jeżeli ktoś nie wie, co znaczy box to box, to jest to określenie na pomocnika środkowego, który biega i radzi sobie bardzo dobrze od jednego pola karnego do drugiego pola karnego. Tak, plus minus bym to skrócił. Sabitzer więc pod względem takich oczekiwań, względem profilu ósemki w układance Manchester United obecnej jak najbardziej według mnie sobie poradzi. Uważam, że Erik go odkurzy i przywróci blask, który, Jezu, przyświecał mu w barwach Lipska. Wierzę w to przynajmniej. Nie mówię, że tak będzie na 100%. Możliwe, że to będzie flop, ale wierzę w to bardzo mocno, patrząc na to, jak sobie radzi z innymi zawodnikami Erik. A ponadto, co jeszcze chciałem powiedzieć, to jest niesamowicie głodny gry zawodnik. Jego agent dla Manchester Evening News mówi, że Sabitzer, jeżeli nie gra, to jest bardzo, ale to bardzo nieprzyjemny, jest niesamowicie ambitny i on chce grać, więc będzie robił wszystko, żeby te minuty dostać. I sam fakt, że powiedział włodarzom Bayernu, jestem pewny tego, że dostanę szansę i że złapię więcej minut niż w Bayernie, no wiadomo, też no, większa szansa jednak faktycznie złapać minuty w Manchesterze, kiedy jest kontuzja kluczowego zawodnika typu Eriksen niż w Bayernie, gdzie tych kontuzji raczej nie ma w środku pola i tam walka naprawdę jest dość zaciekła o środek pola. Więc tutaj pewność siebie też na pewno jest coś, co powoduje, że trzeba się cieszyć, że ktoś taki przychodzi do klubu. To też jest istotna kwestia, jeżeli chodzi o ten mental. A co jeszcze chciałem powiedzieć? No wiecie, jeżeli on naprawdę będzie na tyle nieprzyjemny w momencie, kiedy nie będzie dostawał minut, że będzie stroił jakieś fochy, to gość zostanie uziemiony i odesłany bye-bye z powrotem, tak jak Ronaldo chociażby, czy no nie wiem, jakieś, wiecie, dyscyplinarne tutaj kwestie będą wobec niego wyciągane. W każdym razie, jeszcze na koniec to chciałem powiedzieć. Aha, ja tak przez chwilę nawet gadałem z Adamem, zanim doszło do pierwszych plotek na temat Sabitzera. Czy w ogóle United kogoś potrzebuje? Bo sobie myślę tak. W pierwszym składzie wtedy na pewno będzie Fred. No ale teraz tak, kto za niego? Bo McTominay powiedzmy, że jest takim zastępstwem Casemiro. Ale w ogóle, no 3 SP na dwie pozycje środkowego pomocnika to jest za mało. To jest za mało. Mówię oczywiście, jeżeli chodzi o Casemiro i Eriksena, i ich zastępuje Fred i McTominay. To jest 1 do 1, a dalej jest dość słaba ławka, no bo mamy tak, jest Iqbal, jest Mainoo. I oczywiście ja w nich mega wierzę, ja się bardzo jaram perspektywą tego, że oni będą wprowadzani do zespołu, ale nie wiemy, czy ta młodzież w tym momencie zapewniłaby odpowiednią jakość w tej drużynie, a wiadomo, że ona jest na tyle dobrych torach, że to doświadczenie, które Sabitzer gwarantuje, 28-latek, więc to jest też idealny wiek według mnie dla takiego typu gracza, że z doświadczeniem, ale też na tyle młody, żeby jeszcze, wiecie, dawać intensywności, dużo powera i mocy w swoje występy, żeby no, pomóc drużynie też, nie? Więc jednak się cieszę, bo ja byłem przez chwilę takiego zdania, że może sobie Manchester da radę, ten Iqbal będzie wprowadzany fajnie, dostanie więcej szans, bo tak to nie miało to miejsca, może Mainoo, ale kurczę, jednak słuchajcie, nadal Manchester gra na 4 frontach. I takie nazwisko jak Sabitzer bardzo, ale to bardzo się przyda. Słuchajcie, kończę nagrywać, bo rozgadałem się oczywiście, myślę, że to pójdzie mi troszeczkę krócej. Dajcie znać, czy wy się cieszycie z tego, co Sabitzer, z tego, co Manchester zrobił, że Sabitzer przyszedł do klubu. Jest 18:07, jak kończę teraz to nagrywać i szykujemy się powoli do rewanżu półfinałowego z Nottingham Forest. Ja mam głębokie nadzieję na to, że w pierwszym składzie zobaczymy Pelistriego, Garnacho albo Sancho, bo fajnie by było w końcu Jadona odpalonego zobaczyć. Wątpię, że będzie od pierwszej minuty, przewiduję raczej, że zobaczymy go po przerwie. No i chciałbym zobaczyć właśnie wspomnianego Iqbala oraz Mainoo. Nie wiem, bo oni są w miarę na tej samej pozycji plus minus, więc fajnie by było zobaczyć młodzież, moi drodzy. Młodzież fajnie by było zobaczyć. Na Charlie'ego McNeila nie ma co liczyć, bo on został wypożyczony, więc z przodu będzie albo Weghorst, albo Martial, bo to też zostało uwypuklone przez Erika, że i Jadon, i Martial powinni się znaleźć w składzie na ten rewanż. A w bramce, kto wie, może Butland teraz?
Nie wiem, może dostanie tę jedyną szansę. No a co do reszty, to raczej się nie spodziewam jakichś większych rotacji, ale ten środek pola fajnie by było taki bardziej odświeżony zobaczyć. No raczej Casemiro w pierwszym składzie zobaczymy, a co do reszty to już zobaczymy. Jutro mam nadzieję, że uda mi się przed południem wrzucić film z reakcją na ten mecz półfinałowy. Mamy nadzieję, że widzimy się w finale z Newcastle. Tak, fajnie by było pojawić się w końcu w jakimś finale. Wiadomo, że Liga Europy była przegrana z Villarreal. Nieważne, 11-10, wiem o tym. Słuchajcie, nie przedłużam. Jeżeli byliście do końca, to napiszcie proszę Was mleko bez laktozy. A ja się z Wami żegnam. Cześć. Pa.